Ogólnie to już kurwa jest ostatni rozdział, więc za niedługo będziemy kończyć serię. I jak coś, to możecie mi napisać w komentarzu, w co tam chcecie, żebym sobie zagrał ponownie w jakąś inną grę. To coś tam pokombinujemy. Witam was w kolejnym odcinku Kontrabandy. Ostatni rozdział, wojna. Gotowy. Sobie tutaj poczytamy to, co mają do powiedzenia. Dobra.
Gazeta. Agresora, okej. Miasta, Alibaby miasta, dobra.
Dobra, no i będziemy mieli coś dodatkowego, tylko co?
Podrobione dokumenty. Aha.
No i no, trzeba przełamać pierwsze lody. Zobaczymy, jak się to robi. Nikogo więcej nie ma. Pewnie masz podrobione. No ba, wyszedłem. Jedzie kolejny już, okej. 2000. To się zgadza, jeszcze sprawdzę coś.
Mogę przekroczyć granicę tylko jeśli posiadają ważne pozwolenie na wjazd. A powodem wjazdu jest azyl. Aha.
Nie gram w to już. <laughs> Już mi się nie podoba. Demis. Dobra, HJB. To się raczej zgadza. Zdjęcie masz aktualne, samochód to jest ten. No i ty jesteś z Albaharamu i masz azyl. Dobra. Ibran Demis. Dobra. No przecież my to kurwa będziemy jedną sprawdzać kurwa 3 godziny. Do października masz ważne i do stycznia. Dobra.
Czyli tutaj jest kurwa git. Nic nie przewozimy. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy nie ma tutaj żadnej kontrabandy. Ale chyba nie.
No a, jednak jest, dobra. Sayonara. Nie muszę kurwa sprawdzać.
Kurwa, wszystkich do pierdla będę zamykał i wyjebany. Dobra.
Sekator, jademy. Alkohol żeś przewoził, tak? Oponka wszystkich. I myślałeś, że się kurwa nie domyśli. Tutaj nic raczej nie ma. Zderzak git, to nie git, łom. Gdzie jest łom? Albo tym. Alkohol, alkohol, alkohol. Pięknie. Dobra, to jeszcze przeczepiamy ci dokładnie to. Pod fotelami nic nie ma, nic nie ma, dobra. To chyba wszystko było. Możesz oczyścić.
Miejsce.
Arosko wariszu.
Gdzie jeszcze był? Przedni grill, aha. No to kurwa nieźle. Ale już przynajmniej mamy to.
Atajcie, waryżu komandiru.
Witaj, czy może coś ten? Na handel? Jaka wódka czy coś? Dobra. Daj mi dokumenty.
Kopsza rado. Wszem bude to porядка.
Ogólnie to już kurwa jest ostatni rozdział, więc za niedługo będziemy kończyć serię.
Wiem, madru.
I jak coś, to możecie mi napisać w komentarzu, w co tam chcecie, żebym sobie zagrał ponownie w jakąś inną grę. To coś tam pokombinujemy.
Madre ili ostrożny.
Dobra. Waga się zgadza. To się zgadza. Rejestracja ZWZ 763BJ, dobra. Bahar Amiri. Dobra, z Al-Baharandu do czerwca, do listopada. Paszport się zgadza, ale pewnie ta pieczątka ci się nie zgadza. I kurwa, bagaż 7, masz więcej tego masz.
Propszać ili ostrożny od siedzenia.
Dobra, spoko. Szpiszemy tylko na szybkęsa. Wszystko. 7 i detergenty 2, ok. Się zgadza, zwróćmy ładunek.
At Maduro.
Zaraz przejdziemy do sprawdzenia tej pieczątki, tylko jeszcze muszę wpisać, że ma upierdolone lusterka. Obydwa. No bo kurwa ich tu nie widzę. Światełka ma git, oponki ma git. Jedno rozjebane światełko. Oponki git. Dobra, to się zgadza. To teraz mi powiedz, jak sprawdzić pieczątkę. Nazwę dokumentu. Aha, dobra, czyli czekaj, tak jakbym zrobił. Królestwo, nie, Alba Karat? Jakbym zrobił, nie wiem, tak. I co, z tłem? To? O, to się zgadza, dobra. Jedziesz, jest czysty.
Rado psaju amonu, aczajcie.
Ale się nauczyłem przynajmniej. Trochę to trwało, ale się nauczyłem.
Kurwa, koleś maluchem przyjechał.
Co ty pierdolisz? Waga pojazdu mu się nie zgadza. Aha.
Propsać, pozwolite meno szajadu. Eto kitnaje samoska ta jet. A ja madre ich fundra poszło.
Dobra, dobra. Ja patrzę, masz coś ten? O, fajki kupujesz? To ja ci ten, sprzedam fajki, bo mam. Tutaj sobie damy kontrabandę. Fajki. Muszę się odkuć za te minus 200. Trzymaj.
Wielo ataman, eto rawna wiadomo.
No, a teraz już masz tak, zdjęcie niezgodne.
Zenon, imię niezgodne. Do tego jeszcze sobie sprawdzimy to. To masz akurat zgodne, ale masz do grudnia. A mamy kurwa maj, więc zgodne. Dobra, azyl. To ci się zgadzam. DCA 5440 OMY. Dobra, to jest Mikros. I ty jesteś Albakarat, ale masz chujowego tego. Czyli pieczątka. Nie tu. Tu. Albakarat. I tutaj masz niezgodne i jeszcze tło. Tu akurat masz zgodne, dobra. Czyli pieczątkę masz złą. Ci wpierdolimy jeszcze to. I teraz tak, lustereczkę masz, światełka masz. Tu masz bit. Oponki sprawdzimy, na wszelki wypadek, czy tam kurwa nic nie tego, szmyglujesz.
Dobra, nic nie ma. Wypad.
Ona ja nie ta pot.
Kolejny.
Dajcie jeszcze jakiego przemytnika. Tego Dejnara.
A wypierdalaj. A tak. Jest. Tylko regulacji niepotrzebnie mu dawałem, bo myślałem, że trzeba, jak ma kurwa pieczątkę, ale to tam kurwa. Dobra, ty, kurwa, nie mam tyle fajek do sprzedaży. Przewozimy coś, jak jest kurwa kontrabandie. Nie no, kurwa, wydaje się być czysto. Takie kurwa miejscówki popatrzyłem, że powinien coś mieć, jakby przewoził. Ty kurwa. Ależ ty kurwa przystojny. Ale masz kurwa do maja, a to masz do grudnia, dobra, możesz jechać w sumie. Ale powód wjazdu tranzyt, czyli czy nie mogę wpuścić? Jest też z tego.
7,60, dobra.
Jeszcze tylko sprawdzę jedną rzecz. Pieczątki. <laughs> Albo karat. Dobra, to masz zgodne. To masz zgodne. Wszystko zgodne, ale kurczę, muszę to przedyskutować tutaj. Mogą oni przekroczyć tylko jeśli własnym pozwoleniu na wjazd.
Czyli ty kurwa masz regulacje wjazdowe i chuj mnie to obchodzi. I kurwa nie masz lusterka jednego i drugiego. Czyli ktoś upierdoli. 1, 2. Światełka są, oponki są. Tutaj światełka działają. Szybka wybita je. No je wyjebana. Wybita szyba raz. No i co no? Mała. Nie wiem, czy dobrze, kurwa, chociażby jakąś, kurwa, mniejszą kwotę by mnie zajebali. Ty, co tu, kurwa? Myślałem, że to jakiś ziomek, kurwa, stoi. Paszport LV.
Dajcie walisu komandiro.
Witajcie. Tło, czyli miał złe tło, a ja to jakoś chujowo sprawdziłem chyba. No to nieźle. Ale się wybroniłem się. Dobra. Kontrabanda je.
Że co? Żebym ci nie siadał na siedzenia? Dobra, lukniemy cię, co ty masz? Zgadza się, bandar oszust. I to mamy do kwietnia, czyli tutaj już masz kurwa niezgodne praca tego. Czyli to i masz niezgodne ten datę. Kurwa, gdzie to jest? Dobra, i teraz tak. Bandar Osturb, czyli masz już inne TTT. Co prawda masz 6 bagaży. Tutaj masz 3, 4, 5, 6. Dobra, to akurat się zgadza. Lusterka ma, światełka ma. Wszystko jest. Jeszcze rejestracja A. Kurwa, nawet rejestracja ci się Przemek nie zgadza.
Nawet chyba sprawdzę, czy to jest zawet. Typ pojazdu, zawet. Kurwa. Nie to. Tu. Nie to. To, o. Typ pojazdu ci się akurat zgadza. To teraz zobaczymy pieczątkę. Alba karaktów. Pieczątka ci się zgadza, ale czy ci się tło zgadza? Kurwa, nie wiem, jak to sprawdzić. No kurwa, dobrze chyba, nie?
Chuj no. Na razie. Będziemy kurwa się bronili ciągle tym, że coś tam kurwa umiemy znaleźć. Najlepiej właśnie kurwa na handlarzy trafić, to wtedy szybko, szybko ich skroić i do domu. Ozry, to chyba ten, nie. Kolejny.
Znego Dainara.
Aloha i nara. Jest, 120 kolejny. Numer paszportu i tło dokumentów, kurwa, no to jakieś kurwa zjebane. Dobra, szmuglujemy, ja, o to mi chodziło.
Naja, nie tapot.
W kajdany i do wora. Ilu was tu jest? Pięciu.
O, wyładujemy. Kurwa. Tutaj też ma alkohol na bank schowany, tylko że czujnego oka nie mam. Dobra, to idziemy do środka się porozglądać. Podsufitka. Czysto.
Pod siedzeniami tam nic nie ma. Chyba kurwa nic tam nie ma. Tak mało by miał tej kontrabandy. O, czekaj, coś widziałem. O, jest. Tu się kurwa ukrył. Dobra. I teraz, gdzie był ten wór złoty? We worku na pewno było. Jeszcze tutaj sprawdzimy. O, tu jest we worku. Jeszcze coś tutaj mamy do ukrycia. Nie, no to by było wszystko. Oczysz to. Gdzie jeszcze było? Silnik, ale kurwa silnik patrzałem, chociaż. I lewa strona tylnego siedzenia. Dobra. To co? Trzeba trochę pozarabiać, nie? No, załadować to trzeba, kurwa, do auta wszystko. Dobra, tak będzie szybciej. Wstawać. Do radiowozu.
Git. Jedziemy kurwa z grubą przesyłką, więc jeszcze sobie zapas amunicji wezmę. Ile mamy? Starczy. Jak to wszystko opchniemy, to kurwa jeszcze do tartaku będzie trzeba podjechać. Weź mi to napraw na szybko, aby mnie tam nie rozjebali za bardzo.
Adama.
Co jest ferajna? Jadymy, nie? Jest. Spierdolili mu. Chuje mi kurwa drzwi wyjebali. Wyjebali mi drzwi, kurwa, jebani. Kurwa, przywiozłem ci tutaj komplet. O kurwa, dzięki. Ty, gdzie mi auto znikło? Tutaj stało przecież. Co za cygany mi auto podjebali? A tam miałem kontrabandy w chuj. Ty no kurwa bez jaj, gdzie jest moje auto? Ej. Oddajcie. Co ja mam teraz z buta kurwa wracać? Pojebało kogoś? Co tu się odjebało, nie? Punkt kontrolny. Zobaczymy, czy to coś da.
No siema. Cała kontrabanda? Do radiowozu. Jeszcze raz, kurwa. Do radiowozu, do radiowozu, do radiowozu, do radiowozu, do radiowozu.
Jedziemy jeszcze raz. No kurwa, no pierwszy raz takie rzecz mam, kurwa.
Snego Dainara. At Maduro.
Podjebali mi auto, no kurwa, no tego nie grali.
Jak mi kurwa zniknie, to ja pierdolę. O. Teraz co? Teraz tutaj by najlepiej było pojechać do Vlada. Jak zawodowy rider. Vlad. Poszukuję kurwa karabinu jakiegoś fajnego. Snajperski by był chyba najlepszy. Tak chyba zrobię. Trochę amunicji dokupić trzeba. Okej. Siema Tomeczku, ile mi za to dasz? No i się odkuliśmy.
Posiedzieli adrowni kontrabandu.
Jeszcze kurwa odkuliśmy, jesteśmy na zero. Więc jest zajebiście. Kurwa, przejadę cię kiedyś.
Zresztą już nie byli na zero. Dobra, i do domu. Uuu, ale szarpie dzisiaj tym autem.
No dobra, czyli zostały 2 dni do końca rozdziału, jakaś misja poboczna, jakiś pewnie atak jeszcze jeden i to będzie kurwa koniec gry. Więc tak jak mówiłem wcześniej, jak chcecie, żebym w coś nowego pograł, jak skończę tam serię, to piszę w komentarzu, ale i tak jeszcze ankietę zrobię, to zagłosujecie. No i dojeżdżamy. Trzeba naprawić se tą furę jeszcze.
At Maduro.
Artmanduru. No i git.
Atajcie powrotnej, wariszu.
Uzbroimy się w snajperkę. Kurwa, a jak się z tego strzelo? To jest kurwa karabin snajperski. A gdzie to ma kurwa lunetę? Znaczy celownik. No nie, że jak to jest karabin snajperski, to ja jestem kurwa Matylda. Zapisywanie. O, jest list. Ale to już w kolejnym odcinku. Na razie.